Na łeb na szyję z góry, z pieca na łeb na szyję. Poślizgnięcie i poszedł na dół. Nie byłoby co zbierać. Trzeba się odchylać do tyłu, trzymać pion, żeby do przodu człowieka nie przeważyło. O, a ci, ja już z góry schodzę, oni jeszcze mają, o, mają, mają jeszcze z czterdzieści minut zapieprzania do tej platformy widokowej. No, ładnie, ładnie, ładnie. Zmokłem do samych slipek, do samych gaci. Psa by cholera jasna na dwór nie wygonił. A głupi Majdak polas. No, troszkę płasko, ale zaraz znowu zakręt. W lewo ostry. Hamulce trzeba naciskać, tylko nie za mocno, żeby się nie przegrzały, bo jak nie załapią, no to jak to mówią, blada. I na dół. O, jesteśmy przy wodospadzie, pewnie słyszycie ten szum. Wam go pokażę. O, i idę dalej. Na dół. Zakręt, zakręt, zakręt. Uwaga na przepaść, barierki śliskie. O, o. I na dół. A tu jest ławeczka, jakby ktoś nie mógł w górę za bardzo, to tu może odpocząć, spożyć kanapkę, ewentualnie bira wypić. Chyba że do górę. Ale ja już na dół. No na razie skończę, bo się muszę trochę trzymać, bo zaraz pierdyknę i tyle będzie.
Fajnie! Zmoczony jak świnia!